Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Kwiaciarni Centrum. Ja nazywam się Izabela Łukaszczyk i chciałabym Państwa dzisiaj zaprosić do wykonania kompozycji z okazji Dnia Matki. To już niedługo, za kilka dni. Myślę, że Państwo już też powoli się przygotowujecie do tego dnia. Chciałabym dzisiaj zaproponować alternatywę dla bukietów. Zazwyczaj dajemy bukiety, a ja chciałabym dzisiaj pokazać, co możemy zrobić z kwiatów doniczkowych, bo niektórzy też takie kwiaty wolą, preferują. To już Państwo uznacie sami, co wręczyć, czy bukiet, czy taką kompozycję. Co będziemy dzisiaj robić? Zrobimy kompozycje takie małe w doniczkach, troszkę takie tańsze, bo pod każdego klienta tutaj szykujemy i bukiety, i kompozycje w naszej kwiaciarni, więc coś takiego trochę mniejszego. Tutaj mam taką przykładową kompozycję, to jest storczyk, w jaki sposób możemy go podarować mamie. Tu jest on osadzony w szkle w bardzo prosty sposób, po prostu włożona doniczka, obłożona tilancją i takimi ozdóbkami. No i tak to się prezentuje, więc może to być taka forma. To tutaj jedną już gotową przygotowałam. Następnie będziemy robić z kwiatuszków takich doniczkowych mniejszych. To jest kotyleon. I osadzimy sobie go w takich doniczkach bardzo fajnych na nóżkach. Teraz w modzie są te donice na nóżkach. Później będziemy robić w takich nieco większych, większe zestawy kwiatów. Ale najpierw pokażę, jak w prosty sposób można udekorować coś takiego. Więc doniczkę po prostu wkładamy sobie do środka. Tak. I teraz tak, tutaj, żeby nie było nam widać tej ziemi, możemy użyć albo mchu, tak. Ja tutaj mam coś takiego, co nazywa się sizalem, znane od lat właśnie do dekoracji. I tym tutaj delikatnie sobie wykończymy. O, w ten sposób. Musimy uważać, bo listki są bardzo kruche i może się zdarzyć, że gdzieś któryś tam się obłamie. Ja tu mam takie doniczki ceramiczne, ale oczywiście możemy to zrobić w doniczuszkach takich e, drewnianych na przykład. Też będzie to fajnie wyglądało. Po prostu obkładamy. I drugi.
Taki sizal jest niedrogi, parę złotych kosztuje taka paczka, można nabyć w hurtowni florystycznej. Dobrze, to momencik odłożymy. I co tutaj jeszcze możemy dołożyć? Ja tu przygotowałam takie, takie perełki, proszę zerknąć. To są zwykłe takie pojedyncze perełki nawleczone na drucik ozdobny. I możemy sobie tutaj jeszcze delikatnie dołożyć właśnie tych perełek. Troszkę może górą. O. I wygląda to mniej więcej w ten sposób. Doniczka. I tak naprawdę e, możemy zostawić to w ten sposób ozdobione, a możemy jeszcze dołożyć jakiś napis, na przykład kochanej mamie, e, czy jakieś serduszko. To już wszystko zależy od Państwa fantazji, co komu się podoba i co kto lubi. No, malutkiego. No i możemy dołożyć na przykład dla mamy taki, taki pik. To jeszcze troszkę przytniemy, żeby nie było widać może tego patyczka. Staramy się delikatnie wbić, żeby nie uszkodzić korzonków. I wygląda to w ten sposób jedno. To są takie proste dekoracje, które tak naprawdę możecie Państwo sami właśnie wykonać. Kupić kwiatuszek doniczkowy, doniczkę i pobawić się samemu. O, wygląda to w ten sposób. Prosta, łatwa w wykonaniu dekoracja, nie trzeba wiele dodatków. Tak to wygląda. To to są te pierwsze takie malutkie, które chciałam pokazać. I teraz przejdziemy do czegoś większego. Zrobię Państwu dekorację, pokażę, jak wykonać dekorację ze storczyków w połączeniu z innymi kwiatami i taką rustykalną ze słoneczników. Najpierw storczyki. Tu przygotowałam na nogach taką, jak widać, większą donicę.
I teraz tak. Zobaczymy, jaka ona jest na głębokość. No tutaj jest akurat, tak, także tak naprawdę nic nie trzeba będzie dawać pod spód. E, zaraz zobaczymy, jak te mniejsze doniczki, czy nam będą pasowały. E, jeżeli by była donica za głęboka na spód, e, możecie Państwo użyć keramzytu. Tak, to są takie e, kuleczki. One też po, pozwolą na to, aby była woda odprowadzana, tak? Jeżeli Państwo się zdecydujecie na podlewanie bezpośrednio do tych donic, to dobrze jest trochę tego keramzytu dać. On wtedy pochłonie tą wodę, nadmiar tej wody, tak? Żeby kwiatki też nie stały nasączone w wodzie. I teraz tak, w takich donicach, jeżeli osadzacie Państwo rośliny, dobrze jest je wypoziomować, tak? Czyli wyższe, niższe, one wtedy najciekawiej, najfajniej wyglądają. I tak, tutaj mamy taką włożyczkę, możemy włożyć, ewentualnie taką begonię. Teraz zobaczymy, czy nam to wejdzie wszystko razem. Begonię, jeżeli nam się uda, to włożymy tutaj przodem. Teraz pokażę Państwu z przodu, jak to wygląda. Weszło. I tak jak mówiłam, one są wypoziomowane, tak? Czyli są wyższe, niższe, tak żeby nie były na jednym poziomie. Teraz tak, tutaj tą donicę, ponieważ ona jest taka w szarościach, ja wykończę podobnie jak tutaj, żeby nie było widać ziemi, taką właśnie takim czymś. To jest taka roślinka, nazywa się tilancja. Oczywiście jak najbardziej można to też wykończyć mchem. Teraz pokażę. O. I to w ten sposób wygląda tutaj z tyłu, tak, zakryte, żeby to było estetyczne.
Wygląda to w ten sposób, tak? I tutaj teraz tą donicę możemy sobie o, ozdobić jeszcze jakimś gadżetem, albo jakimś serduszkiem, albo jakimś napisem kochanej mamie, tak? Czyli może być serce, może być coś takiego, tak? To już jest kwestia, czy Państwu coś takiego się podoba, czy nie. Ja spróbuję to serduszko umieścić tutaj poniżej tego storczyka. Mhm. Proszę. I teraz tak, dobrze by było, żebyście Państwo, jak będziecie robić taką kompozycję, usunęli patyczki ze storczyków. On wtedy sam swobodnie się ułoży, fajnie, w tej dekoracji. Żeby sobie swobodnie rósł, tak jak tutaj widać. No i tak wygląda nasza kompozycja. I to jest kompozycja numer dwa, czyli ta większa, o której mówiłam. Oczywiście taką kompozycję możecie sobie Państwo wykonać w każdej innej donicy. To nie musi być taka drewniana, jeżeli komuś taka nie pasuje, tak? To może być jakaś fajna ceramiczna, szeroka doniczka. E, może być jakieś szerokie szkło. Dobrze, teraz jeszcze chciałabym Państwu pokazać właśnie kompozycję ze słonecznikami. I tu przygotowałam taką formę, takie naczynko okrągłe, białe. I tutaj zobaczymy, czy nie będziemy musieli troszkę, tak, tutaj musimy trochę podsypać keramzytem, bo nam tutaj te e, rośliny za głęboko wpadną do tej doniczki. Troszkę tu sobie podsypiemy dla podwyższenia. Zobaczymy, czy wystarczy. Jeszcze trochę. Ta kompozycja jest z takich kwiatuszków raczej, powiedziałabym, domowych, czyli do pomieszczenia do wewnątrz. Natomiast ta ze słonecznikami y, może stanąć gdzieś na przykład na tarasie, na balkonie, niekoniecznie w domu, tak?
Dwa. I myślę, że tak. Albo możemy dodać trzeciego, tylko one wtedy, tak jak mówiłam, będą na jednej wysokości, tak? Ale możemy dodać innego kwiata. Tutaj mamy kampanulę, czyli dzwoneczek. I myślę, że tutaj właśnie tą kampanulkę z przodu sobie damy. Ona nam fajnie wypełni. Możemy nadmiar liści słonecznika usunąć, jeżeli ich tutaj będzie za dużo. I ja tu mam jeszcze taką roślinę zwisłą. Ona nam tutaj będzie fajnie się po tej doniczce układała w dół. Tylko muszę dodać jeszcze trochę keramzytu pod tą donicę, bo ona jest niższa. Jeżeli za głęboko wpadnie. Dobrze, teraz sobie przymierzę, zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda z przodu. Proszę zobaczyć, wygląda to w ten sposób. Ten bluszczyk oczywiście się rozrośnie, będzie jeszcze dłuższy. I tutaj tą kompozycję możemy sobie delikatnie gdzieś jeszcze ozdobić. Nie za bardzo, bo tutaj już jest dużo też tych roślin. Ale możemy sobie gdzieś delikatnie sizalu wpleść pomiędzy rośliny, robiąc taką mgiełkę. Do tej doniczki pasowałaby mi jeszcze taka kokardka z juty naturalnej, tak? Bo tu jest takie wszystko w stylu rustykalnym. Ja już tutaj nie będę dawała, bo po prostu zaraz zobaczymy zresztą. Nie wiem, czy tego nie będzie za dużo.
Zaraz Państwu pokażę. Jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej można dołożyć sobie jeszcze taką wstążeczkę. Jeżeli ktoś uważa, że to jest za dużo, to po prostu takiej wstążki nie dawać. Wszystko rzecz gustu, jak bardzo kto lubi mieć ozdobione rośliny. No i to jest kolejna propozycja, proszę sobie zerknąć. To oczywiście też możemy dołożyć jakiś gadżet, napis, serduszko. Musu nie ma, ale jakby ktoś chciał, można. Tak, i to są moje propozycje właśnie dzisiejsze dla Państwa. Z okazji Dnia Mamy coś takiego możemy sobie przygotować. Proste formy, nietrudne w wykonaniu, a na pewno mam, mamom będą się podobały. Zapraszam oczywiście Państwa do nas. Jeżeli Państwo nie będziecie chcieli się sami w to bawić, to oczywiście propozycje takie również będą u nas na sklepie. Bukiety, kwiaty doniczkowe, co kto lubi, będzie można sobie zakupić. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.